No nie.
No serio pistolet, kurwa.
A, to dobra. A ja chciałem to rozwalić w ogóle od spodu.
Łeb se rozwal. Jak kuźwa można nie mieć ten...
XD. No i co uciekasz? Ja nie chcę... No kurwa, czemu ja ich podnoszę? Przecież to tak zjebane jest. A pierdolę. I naprawiam to podnoszenie przeciwników. Klikam lewy przycisk myszy, a ja mam podnoszenia. XD.
A ja dostanę MK w tej grze?
No i u mnie dwa famasy.
To daj jednego.
O kurwa, kolejny bug. Klikam 666, żeby wziąć tę pierdoloną potę, a ja pokazuję, że trzymam nic, nie?
Chodź, to są dwa kawy. O.
O, zajebiście, nie?
Wcale Fortnite nie jest zbugowany od pierwszego sezonu. Chuja. Co wy ludzie gadacie?
Ja chłopie jeszcze raz dwa bugi, nie? To, że nie pokazywało, że nie mam nic w ręce i pokazywało, że mam slot piąty. Tak naprawdę miałem szósty, bo mogłem wziąć potę, której tak naprawdę w ręce nawet nie miałem. XD? Jeszcze raz tak. Jeszcze miałem tego buga, że podnosiłem typa, nie klikając przycisku, który do niego służy. O, ty, bo umiesz spać w ścianę. Masz najda na ryj. Kurwa. Oddał mi skurwysyn.
Gdzie on stoi?
Na dachu.
Ty, wrzucił to.
O, już jest blisko. Już go nie ma.
Ty, już jest kurwa w niebie.
Nie no. Flop.
Dostał luja ogłuszacza.
Kurwa, MK usunęli czy co?
Nie no, mam szarą. <laughs>
Ja już mam, widziałem chyba 3 szare, 2 zielone i 2 niebieskie famasy, nie? A MK ni chuja.
Ale wyrwał luja ogłuszacza ze snajperki. Z gościa nie było co zbierać. Wyrwałem chwasta.
Ło! Epicka skrzynka, będzie pistolet.
<laughs>
A? Auk. Zajebiście.
No, to bierz za Famasa, nie? Zawsze jest lepszy. <laughs>
Biorę zieloną M-kę już.
O kurna, ale upgrade dostał ty. Ja nie wierzę.
Musałka na zieloną M-kę to mega upgrade.
No.
Zwłaszcza, że ja z szarą ciągle popierdalam. Chyba z piąty pistolet już widzę. O, szary auk, fajnie.
Pompa by się jeszcze przydała.
Ty masz slota na dużego kewa jakiegoś?
No, mam już dwie duże. O, już mam trzy duże. No i nie biorę.
Lewy, prawy i środkowy, hehe.
Kolejny pistolet. Ej, chuj, kurwa. Przegrać z tym zielonym wolnym gównem. O nie, niebieskim, przepraszam. Ale dalej gównem.
A i tak ogólnie nie opłaca nam się iść na zalew, bo tam będą zaraz wszyscy, nie? Ja bym poszedł na SE.
SE, czemu tam? Ja chcę taktyka.
A co masz?
Pompę wolną niebieską.
Dawaj.
Tak.
Siemanku. No mam zielonego. No. Siemanku.
To ty wyrzuć.
No to ty chcesz dostać, a nie ja. Full drewna, elo.
A masz ten, jakieś zaproszenie do znajomych wysłane?
W sensie do kogoś? Z Epic Games?
Nie, ty, do ciebie jest.
Nie wiem. Nie.
Bo jest taki jeden Redful, nie, żebyś przyjął, bo od niego dostaniesz tego skina, bo u niego mam pół dolca.
Dobra.
Ty kurna, tej drogi nie było chyba.
Wolną gram, no wolną gram.
A masz go w znajomych?
Była. Nie, tu jest duży kew. Znaczy w sumie nie wiem.
Nie masz?
Ale na razie nie chcę żadnego skina. Jak coś tam wybiorę, to ci dam znać.
No tak, no ale lepiej, żeby cię zaprosił, bo 3 dni wcześniej trzeba. A nie zablokowałeś go może?
Spokojnie, no bo nie wiem.
Bo on pisał, że właśnie ci wysyła, a tego nie przyjmujesz czy coś. Że zablokowanego masz lub coś.
A jak manik? Redfull po prostu?
Szczerze dokładnie nie wiem, ale spytam się go. No ale będzie miał po prostu Redfull, kropka, albo będzie miał coś przed tym. Nie wiem.
Jestem. Czy dziś będzie TFT? Raczej nie, bo dzisiaj wszedł patch do TFT, więc nie opłaca się grać. Bo nie wiadomo czym grać dokładnie.
Jakby ziemkę zieloną znalazł, to daj znać, nie?
Kolejna duża pota.
Ja ciągle mam tylko 4 małe. Ale miałbyś już też 3 duże.
Ja mam trzy duże.
No ale ja mówię, że ja bym też miał. Tak się zastanawiałem, czy cię jebnie, czy nie jebnie.
Masz.
Co? O.
Manik 1 z ty kropka Redfall.
Jedynka na początku.
No.
Nie, no to nie mam go zabanowanego. Bo mam jakiś 0 coś tam.
O, masz go w znajomych?
Nie wiem, może.
Aha.
Ja ogólnie muszę jeszcze tego skina ten założyć, tego... Kolejny duży kap. Kurde, jak ten skin się nazywa, nie pamiętam. Tego takiego za wykonanie zadań. Co się za literki odblokowuje.
Że co?
Bo jest styl do odblokowania jeszcze podobno jeden, jeśli się nie mylę. Za wejście do
Kurwa, kolejna lepsza skrzynka i kolejny auto.
kibla. A tu goście byli. Ktoś tu lutował. Nie otworzył skrzynki, w której był fioletowy ten. Skarnia. Tu jest zielona MK w drugiej. No tu było normalnie lutowane, nie?
On pisze, żebyś ty go zaprosił XD.
No, wyślij donate. <laughs>
No wiedziałem, że to powiesz.
Nie, niech napisze na tym, na czacie. No jak to twoje drugie konto i z tego mam mi dać skina, którego mi wisisz, no to tego zaproszę. To daje kamień, czy co to daje ten napis?
Kamień, ale to gówno kamień jest. Więcej jest za te pomniki, no.
Gówno kamień? Nie, rzeczywiście dwa tylko.
I cyk, pomniki, które dają dużo.
Ej, mogliśmy kuźwa zostać na sklepowej, nie? Byśmy mieli dropa.
Ale zmniejszyli, kiedyś dostawałem 100, a teraz mam 75. Kto to wymyślił?
Zostałeś odcyganiony.
No i mi rozwaliłeś.
No kurwa, zajebiście się rzuciłem, nie?
Ja pierdolę. Lepiej tego nie używaj, bo nie umiesz.
No twój stary też nie umiał używać kondoma i dlatego masz tyle sióstr. A ty jesteś ostatni. <laughs> Zdążymy po tego dropa?
Czekaj, czekaj, to co, zaprosisz go?
No tak, no niech napisze tylko nick. Przecież.
To ja napiszę, nie?
Tylko jak mnie ktoś teraz zabije, nie? Nie znaleziono. A, bo kropka jeszcze na końcu. Zaraz. No ten drop to też fajnie wylądował na lampie.
<laughs>
No what the fuck.
Zepranko.
No wojny.
Neku. Oneku niech wejdzie, potem go wywali, nie?
O, masz skara.
I wygramy.
Jeszcze raz. 1 st kropka spacja R3 D F U L kropka.
Napisał, że jak będzie...
Jest już w gronie twoich znajomych. <laughs> To już się nie dziwię, że nie może mnie zaprosić.
O. O kurwa, ty jesteście kozakami.
No ja go nie widzę na liście znajomych.
Pewnie kolejny bug. Okazuje się, że macie, jak chcecie zaprosić, a nie macie, lol.
No nie mam go. Chyba że jest AFK. Znaczy offline. No też go nie widzę.
No bo jest offline.
Nie widzę go. <laughs> Ani tu, ani tu. Ej, dobra, to zostało 12 osób. A nikogo nie widać. Halo, gdzie te menele? Ej, od 2 godzin mam aparat i do tej pory mnie jeszcze zęby nie zaczęły napierdalać. Stwierdzam, że trąba z frizem to cieniasy. No jak ja dzisiaj normalnie hamburgera jakiegoś opierdolę na kolację.
Chodźmy się strzelać po nuty. Ło!
Ej, gościu bałwanem ej, tu jest dwóch bałwanów gości, którego walimy? To są goście w bałwanach.
No? Nie, to się ruszy.
Dawaj, lewego.
Tego, no.
Tego prawego czy lewego?
Trzy, prawego, prawego, tego.
Dobra, 3, 4.
Wiedziałem, że...
Dostał 105, no kurwa.
Ja wiedziałem, że strzelisz drugi, bo chciałeś go zabić.
No bo ja go zauważyłem pierwszy, nie? <laughs>
RPG ma. Yo.
Nawet dwa.
O, 14 mocarne w głowę. No i gitara. Rybkę mieli jak coś.
Nawet drewna nie straciłem, bo znowu mam fulla.
No, ja też. Nie wspominając o tym, że mam fulla metalu też już. Tu jeszcze metal na dole leży.
To ja też mam fulla. Cegieł tylko nie mam.
Cegieł też nie mam. <laughs> Ty dobre goście, nie?
Gdzie ta rybka, co mówiłeś?
Na górze została.
A, skolapsuję sobie to. Ło, nawet siorbo. Idę.
A gdzie mi z tą snajperką tu strzelasz, menelu, nie ty? Ja cię widzę na tym daszku. Chcesz heada?
Daj mu.
Dostał.
Ty też. Którego kurwa?
Tam. Tu, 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 tu.
Ale jeszcze jest tam, skurwysyn, który strzela. Że mu się kurwa chce budować jeszcze. Ja bym spierdalał na jego miejsce.
No ja pierdolę, no serio wyjebał mi. Ten z góry. Dobijać chce.
No to teraz kurwa ja mam pytanie. Zajebiście.
<laughs> Łe, nie zabudowałeś! Dobra, dawaj go. <laughs> Rzuć mi grybę. No nie wiem.
Już zjadłem ją.
Aha, no to kewa. <laughs> Spokojnie, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Kurwa.
Nie. Widzisz, jakbyś z metalu zbudował, to by nie rozjebali.
Kurwa, może jej się nie chce. A kurwa nie ruszaj się.
No teraz z prawej napierdala z 330. O, no i git.
Spierdala.
Weź mnie na plecy i wydupiaj.
P, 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 R, P, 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 R, R.
<laughs> To są goście obok.
Jebać. Ty, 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 ty.
<laughs> Skurwysyn. Łe. Dziurę masz.
Ale już dużej poty ci nie dam.
No daj no.
Nie! Traciłem.
Co za koleś. No dam ci małe.
Masz przecież małe.
No ale to ci dam małe.
To dobra. Dwa małe za dużego.
Dobra. Mam 6, no to akurat.
Bo dla mnie jeden pieron, a dla ciebie będzie git.
Dawaj dużego. I oddaj dwa małe jeszcze.
Ale chuj, przecież ja nie mogę wypić tych małych.
<laughs> Daj dwa małe.
Nie zapomniałem.
<laughs> No ale masz więcej HP niż ja i tak nadal.
No i chuj, dobra.
No daj mi dwa małe, ej, bo nie mam w ogóle.
No nie dla psa. <laughs>
No 4 ci rzuciłem, oddaj dwa małe. Miały być 2 za 2, 2 za 1.
No to masz 4, bo zapomniałem, że nie mogę ich wypić. <laughs>
Rzuciłeś 4 czy nie?
Nie no, mam 4.
No to rzuć mi dwa, no. Są goście w tym budynku.
<laughs> Jednego już nie ma.
No i... O, i apteka była, no i git. Cyk.
Wiecie, że aptekę ci dałem. Gratis.
Ty, bo ta ściana nie jest nasza. <laughs>
Już nasza.
Chłopak się poci.
Ja jeszcze tu zlutuję. <laughs> No teraz masz więcej HP, kurwa, bez chujowy ten deal był. No to jak przez to? Ale gówno, wyszło.
Leży.
Kurwa, plecy. 104 dostał.
<laughs>
Dostał 104, się przymkli.
Ała, kurwa, oddaj dwa małe kewy.
<laughs> Miałeś dużego.
No daj dwa małe, no.
Dobra, masz jednego.
Daj dwa, masz więcej.
Dobra, nie jestem tobą, masz.
No, ja ci rzuciłem dwa, ej.
Dobra.
Chciałeś dwa, to miałeś dwa.
No i wypił, kurwa, dużego. Wyssał dużego XD.
Ty, bo tu z prawej gdzieś jeszcze goście byli. A, no właśnie.
Pod nami. Czy to pod nami, to tak średnio powiedziane, ale jeszcze pod nami. Dobra, chodźmy do strefy.
A, no właśnie. Chodź w lewo, przez domek.
W lewo przez płot skaczemy, potem za płotem kucamy, idziemy za kolejny płot.
Ej, tu jeszcze jest 9 osób, ty to kumasz, kurwa?
No to ja wiem, to lepiej. Ej, kolapsujemy to, dawaj.
What the fuck? Ta, no a masz RPG?
To kurwa na dużo się nie trzyma. Nie, jeszcze zmieniłem zdanie.
Nie, no wcale nie. Nie, na dużo się nie trzyma, nie?
O, otwórz skrzynkę z amunicją w zalewie. Questa sobie robię. Ej, masz snajpę?
Mam niebieską. Ło, kurwa.
Co ty te kewy tak tracisz?
Dobra, biorę HG i wyjebano.
O, HG to tam jest.
O, to jednak nie jest HG.
Skolapsuję to. No co strzelasz, jak ja wam pomagam? O Jezu, ta tam budowa z metalu. Czego to się trzyma? A i się nie trzyma. Bajo, bajo. 40 dostał tylko, no.
Gość jest na E, dwóch gości jest na E, uważaj.
Ty się napierdalasz? Nie.
Od kogo? Pamijmy ze skara. Ty się budujesz z metalu?
Jestem nad tobą.
A nie, tu jest typ.
Znaczy ja z metalu się butuję, ale jestem na samej górze.
<clears throat> Kurwa, trap tu jest.
<laughs>
Ale mam idealnie 150, to bym zadał. <clears throat> O kurwa! <laughs> Wiesz, co było najlepsze? Skaczę na dół, kładę podłogę, nie? A podłogę miałem zedytowaną i spadłem przez tą dziurę. <laughs> Umasz to?
No to nieźle. Leży ten, co strzelałeś do niego.
No ile to drzewo ma HP? Ja pierdolę. Tutaj dawaj, mają minus 120.
Czemu ja tu widziałem kewy i nie ma tych kewów?
Nie, bo wzięli. Dobra, zostało nam dwóch.
Ło kurwa!
Co?
Ja się spierdoliłem.
Masz coś na strefę, żeby grać?
Bandaże.
No i git. Ja pierdolę, wysrałem przez ten czas 700 chyba ammo. Najgorsze to, że tu nie ma ruszany, więc tu będą grać na strefę wszyscy teraz. Nie mogą mieć bandaże z tych typów.
<laughs> A jest 2 na 2.
No. Jeden dostał, 30. 30, kurwa, za heada. Jakieś nieporozumienie. Rybki mają, o chuj, chodź tu.
Dobra, schodzę.
Bo oni mają rybki.
Jezu, miałem P90 w ręce. Ja pierdzielę, myślałem, że mam pompę.
Aha, to...
Co najlepsze? Że patrz, były tak schody, nie?
<laughs> Losers.
I on to rozwalił te schody i się zabił tym górnym trapem.
No. <laughs> Nice.
To co? Graneku?
9 kurdek fragów mieliśmy.